UFC Fight Night. Tom Aspinall kontra Serghei Spivac. Dzień, w którym Tom Aspinall upokorzył Sergheia Spivaca w UFC, był surrealistyczny. To epickie pojedynkę odbyło się 4 września 2021 roku w Anglii, gdzie Aspinall i Serghei wymieniali ciosy w zapierającej dech w piersiach rundzie. Walka była w kategorii ciężkiej, która miała na celu awans w rankingu i zwiększenie popularności. W noc walki Aspinall wszedł spokojnie i z rozwagą, podczas gdy Serghei wszedł skoncentrowany. Sędzia wydał zgodę i walka się rozpoczęła. Pierwsza runda. Pierwsza runda zaczęła się od wzajemnego analizowania się przez zawodników. Aspinall był bezlitosny i zadał hak, a także prosty w brzuch Spivaca. Z determinacją trafił hakiem i górnym ciosem na przeciwnika. Tom próbował haka, ale Serghei, czujny, dobrze się obronił. Pod presją zawodnicy zadali ciosy, które nie trafiły. Spivac wyprowadził prosty, który poszedł daleko. Aspinall, skoncentrowany, zadał precyzyjny hak i uniknął ciosu przeciwnika. Zawodnicy byli czujni i wymienili kilka haków. W kluczowym momencie Serghei próbował obalenia, ale otrzymał kolano, po czym brutalny cios łokciem i upadł. Aspinall przeszedł do ofensywy z serią brutalnych ciosów, co zmusiło sędziego do zatrzymania walki. Runda zakończyła się ogłoszeniem Toma Aspinalla zwycięzcą po niewiarygodnym nokaucie nad Sergejem Spivacem. Z tym zwycięstwem szacuje się, że Tom Aspinall zarobił około 150 tysięcy dolarów. Krążą plotki, że Serghei Spivac otrzymał około 50 tysięcy dolarów. UFC Fight Night, Tom Aspinall kontra Alan Baudot. Dzień, w którym Tom Aspinall zniszczył Alana Baudota w UFC, był wspaniały. Ten fenomenalny pojedynek odbył się 10 października 2020 roku w Zjednoczonych Emiratach Arabskich, gdzie Aspinall i Baudot wymieniali ciosy w zaciekłej rundzie. Walka była w kategorii ciężkiej, która miała na celu awans w rankingu i zwiększenie popularności. W noc walki Alan wszedł zdeterminowany, podczas gdy Tom wszedł z spokojem człowieka, który już stanął przed gigantami. Sędzia wydał zgodę i walka się rozpoczęła. Pierwsza runda. W pierwszej rundzie zawodnicy się pozdrowili i obserwowali się nawzajem. Alan sprytnie wyprowadził mocny prosty, który przeciął powietrze. Pragnąc zdobyć punkty, Baudot zadał cios i obracający hak, który przeszedł bezpośrednio. Zdecydowany, Alan zadał frontalne kopnięcie, po którym nastąpił hak. Baudot groził kilkoma ciosami, pokazując, że jest zdeterminowany do zwycięstwa. Aspinall próbował dwóch prostych, podczas gdy Alan zadał obracający hak. Z umiejętnościami Tom wyprowadził mocne kopnięcie na kolano, co zmusiło Alana do biegu do klatki.
Niepowstrzymany Aspinall zadał mocny hak. Tom zadał kilka niszczycielskich ciosów łokciem, podczas gdy Baudot wylądował kilka precyzyjnych kolan. Bez litości Tom osiągnął upadek Alana. Na górze Aspinall zadał brutalny cios łokciem, po którym nastąpiła seria haków i ciosów łokciem, a także więcej niszczycielskich haków, co zmusiło sędziego do interwencji w walce. Runda zakończyła się ogłoszeniem Toma Aspinalla zwycięzcą po niewiarygodnym nokaucie nad Alanem Baudotem. Z tym zwycięstwem szacuje się, że Tom Aspinall zarobił około 45 tysięcy dolarów. Krążą plotki, że Alan Baudot otrzymał około 15 tysięcy dolarów. UFC Fight Night Tom Aspinall kontra Alexander Volkov. Dzień, w którym Tom Aspinall zniszczył Aleksandra Volkova w UFC, był wspaniały. Ten fenomenalny pojedynek odbył się 19 marca 2022 roku w Anglii, gdzie Aspinall i Aleksander wymieniali ciosy w intensywnej bitwie z elektryzującą rundą. Walka była głównym wydarzeniem, które umocniło Aspinalla jako wschodzącą gwiazdę. W noc walki Aspinall wszedł skoncentrowany, podczas gdy Aleksander był zdeterminowany. Sędzia dał instrukcję, zawodnicy się pozdrowili i walka się rozpoczęła. Pierwsza runda. Pierwsza runda zaczęła się intensywnie. Z Aspinall, który wyprowadził niskie kopnięcie, a obaj oceniali siebie nawzajem. Zręcznie Volkov uniknął ciosu i obronił kolejny. Sprytnie Aleksander zadał kopnięcie w udo i kopnięcie w brzuch Aspinalla. Z determinacją wyprowadził kopnięcie celujące w twarz przeciwnika, a także cios, który przeciął powietrze. Zawodnicy byli czujni, a w wymianie zastosowali kopnięcie i hak, a także hak w żebra i kopnięcie oraz unik. Niezadowoleni zawodnicy wymienili haki i zakończyli w klinczu. Niepowstrzymany Aspinall nie ułatwił i zrzucił go na ziemię. Na ziemi Aspinall zadał kilka niszczycielskich ciosów łokciem. Niezadowolony wyprowadził kilka ciosów łokciem i serię brutalnych haków, a także próbę unieruchomienia przeciwnika. Nastąpiła wymiana z ciosami łokciem i kilkoma ciosami Aspinalla, a także kontrofensywnym hakiem Aleksandra. Stojąc, obaj wymienili ciosy z niskim kopnięciem i kilkoma ciosami. Aspinall upadł na ziemię, ale szybko wstał, uśmiechnęli się i dotknęli się. Z determinacją Aspinall zadał kilka haków i uniknął kolejnego. Pod presją Tom zadał niskie kopnięcie, rzucił Volkova na ziemię i zadał kilka ciosów łokciem przeciwnikowi. W kluczowym momencie Aspinall zastosował dźwignię na rękę, która sprawiła, że przeciwnik trzykrotnie stukał. Runda zakończyła się ogłoszeniem Toma Aspinalla zwycięzcą po niesamowitej poddaniu Aleksandra Volkova. Z tym zwycięstwem szacuje się, że Tom Aspinall zarobił około 210 tysięcy dolarów. Krążą plotki, że Aleksander Volkov otrzymał około 150 tysięcy dolarów. UFC 295. Tom Aspinall kontra Sergei Pavlovich.
Dzień, w którym Tom Aspinall upokorzył Sergeja Pawlowicza w UFC, był sensacyjny. Ten niesamowity pojedynek odbył się 11 listopada 2023 roku w Stanach Zjednoczonych, gdzie Aspinall i Pavlovich wymieniali ciosy w jednej z najbardziej oczekiwanych walk UFC tego roku z zapierającą dech w piersiach rundą. Walka była o tymczasowy tytuł w wadze ciężkiej UFC, po tym jak mistrz Jon Jones doznał kontuzji, która wykluczyła go z obrony tytułu. W noc walki Aspinall wszedł z spokojem człowieka, który już stanął przed gigantami, podczas gdy Serghei wszedł pewny siebie. Podczas gdy sędzia dawał instrukcje, zawodnicy stali z rękami na ramionach drugiego, a następnie się przytulili i walka się rozpoczęła. Pierwsza runda. Pierwsza runda zaczęła się intensywnie, z potężnym niskim kopnięciem od Aspinalla. Sytuacja była napięta, z zawodnikami wymieniającymi haki. Obydwaj wymienili potężne ciosy, które minęły cel. Zdecydowany, Tom rzucił wysokie kopnięcie, które omal nie trafiło, a następnie niskie kopnięcie. W kluczowym momencie Aspinall trafił kilkoma niszczycielskimi hakami, które powaliły Sergeja, po czym grad brutalnych ciosów zmusił sędziego do przerwania walki. Podekscytowany nie mógł uwierzyć, że wygrał i świętował, rzucając się na ziemię. Runda zakończyła się ogłoszeniem Aspinalla zwycięzcą po niewiarygodnym technicznym nokaucie nad Sergejem Pawlowiczem. Z tym zwycięstwem szacuje się, że Tom Aspinall zarobił około 1 182 000 dolarów. Krążą plotki, że Sergej Pawlowicz otrzymał około 632 tysiące dolarów. UFC 304. Tom Aspinall kontra Curtis Blaydes. Dzień, w którym Tom Aspinall zniszczył Curtisa Blaydesa w UFC, był epicki. Ten fenomenalny pojedynek odbył się 27 lipca 2024 roku w Anglii, gdzie Aspinall i Blaydes wymieniali ciosy w jednej z najbardziej oczekiwanych walk UFC tego roku z intensywną rundą. Walka była o tymczasowy tytuł w wadze ciężkiej UFC, z Tomem broniącym tytułu. Po tygodniach rekonwalescencji i operacji kolana, Aspinall powrócił do oktagonu, zdeterminowany, by udowodnić, że gdyby nie doznał kontuzji w pierwszej walce, zwycięstwo nad Blaydesem byłoby jego. W noc walki Blaydes wszedł skoncentrowany, podczas gdy Aspinall był spokojny i zdeterminowany. Sędzia dał instrukcję, zawodnicy się pozdrowili i walka się rozpoczęła. Hej, walczący! Zanim przejdziesz dalej do oglądania filmu, zasubskrybuj kanał, żeby nie dostać nokautu. Pierwsza runda. W pierwszej rundzie zawodnicy ponownie się pozdrowili i obserwowali się nawzajem. Curtis zaatakował kilkoma prostymi, które minęły cel. Obydwaj wymienili potężne ciosy, które ledwo minęły, aż zatrzymali się przy klatce. Skoncentrowany, Blaydes zadał kolano Aspinallowi. Zdecydowani, zawodnicy byli czujni, szukając słabych punktów przeciwnika.
Sprytnie Curtis rzucił prosty i brutalny hak. Pod presją wysłał potężny hak, który ledwo minął. W krytycznym momencie Aspinall uniknął prostego i trafił jabem, który posłał jego przeciwnika na matę, po czym seria niszczycielskich haków zmusiła sędziego do zatrzymania walki. Runda zakończyła się ogłoszeniem Toma Aspinalla zwycięzcą i otrzymaniem pasa po zaskakującym technicznym nokaucie nad Curtisem Blaydesem. Z tym zwycięstwem szacuje się, że Tom Aspinall zarobił około 600 tysięcy dolarów. Krążą plotki, że Curtis Blaydes otrzymał około 200 tysięcy dolarów. UFC Fight Night. Tom Aspinall kontra Marcin Tybura. Dzień, w którym Tom Aspinall zmasakrował Marcina Tyburę w UFC, był surrealistyczny. Ten fenomenalny pojedynek odbył się 22 lipca 2023 roku w Anglii, gdzie Tom Aspinall i Marcin Tybura wymieniali ciosy w jednej z najbardziej oczekiwanych walk UFC tego roku z rundą pełną adrenaliny. Walka była szansą dla Aspinalla na powrót do oktagonu po kontuzji i potwierdzenie, że nadal jest jednym z najlepszych w wadze ciężkiej, podczas gdy obaj zawodnicy. W noc walki Tybura wszedł zdeterminowany, podczas gdy Aspinall był zainspirowany. Sędzia dał instrukcję, pozdrowili się i walka się rozpoczęła. Pierwsza runda. Walka rozpoczęła się z przeciwnikami analizującymi się nawzajem. Aspinall wyprowadził niszczycielskie kopnięcie boczne, a w odpowiedzi Marcin zadał potężny hak. Zawodnicy byli czujni, z ciosami, które omal nie trafiły. Niezadowoleni przeszli do wymiany potężnych ciosów. Pod presją Tybura wyprowadził kilka haków, które przecięły powietrze. Zręcznie Tom zadał kopnięcie w brzuch przeciwnika. W kluczowym momencie Aspinall wyprowadził niszczycielski hak, który powalił przeciwnika na ziemię, po czym seria brutalnych ciosów. Runda zakończyła się ogłoszeniem Aspinalla zwycięzcą po zaskakującym technicznym nokaucie nad Marcinem Tyburą. Na koniec walki zawodnicy się pozdrowili, pokazując wzajemny szacunek. Z tym zwycięstwem szacuje się, że Tom Aspinall zarobił około 375 tysięcy dolarów. Krążą plotki, że Marcin Tybura otrzymał około 295 tysięcy dolarów. UFC Fight Night. Tom Aspinall kontra Curtis Blaydes. Dzień, w którym Tom Aspinall zaskoczył Curtisa Blaydesa i wszystkich w UFC, był niesamowity. Ten epicki pojedynek odbył się 23 lipca 2022 roku w Anglii, gdzie Tom i Curtis wymieniali ciosy w jednej z walk roku w UFC z jedną rundą. Walka była w kategorii ciężkiej, która miała na celu awans w rankingu i zwiększenie popularności.
W noc walki Blaydes wszedł z krwiożerczym spojrzeniem, podczas gdy Aspinall wszedł z spokojem człowieka, który już stanął przed gigantami. Sędzia dał instrukcję, zawodnicy się pozdrowili i walka się rozpoczęła. Pierwsza runda. W pierwszej rundzie Aspinall od razu przeszedł do ataku i zadał kolano. Curtis, zręczny, trafił kopniakiem w udo. Zawodnicy byli agresywni, a Tom wysłał kilka ciosów krzyżowych i kopnięcie. W kluczowym momencie Aspinall wykonał potężne kopnięcie, a Blaydes odpowiedział dwoma prostymi, które omal nie trafiły. Tom upadł na ziemię, odczuwając intensywny ból, co zaskoczyło wszystkich. Medyczny zespół UFC szybko wkroczył do oktagonu i kilka praktycznych badań na ringu ujawniło, że doznał kontuzji kolana, więc otrzymał pełne wsparcie od lekarzy, którzy podali mu leki i unieruchomili nogę. Aby wydostać Aspinalla z oktagonu, przymocowano go do krzesła i podniesiono na noszach, skąd został wyniesiony pod oklaski publiczności. Runda zakończyła się ogłoszeniem Curtisa Blaydesa zwycięzcą przez techniczny nokaut, ale nie był zadowolony, ponieważ wolałby bardziej konkurencyjne zakończenie. Kontuzja Toma Aspinalla przeciwko Curtisowi Blaydesowi zwiększyła oczekiwania na rewanż, który miał wyłonić najlepszego w wadze ciężkiej. Z tym zwycięstwem szacuje się, że Curtis Blaydes otrzymał około 410 tysięcy dolarów. Krążą plotki, że Tom Aspinall zarobił około 56 tysięcy dolarów. UFC Fight Night, Tom Aspinall kontra Andrei Arlovski. Dzień, w którym Tom Aspinall zmasakrował Andrzeja Arlowskiego w UFC, był sensacyjny. To epickie pojedynkę odbyło się 20 lutego 2021 roku w Stanach Zjednoczonych, gdzie Aspinall i Andrei wymieniali ciosy w elektryzującej rundzie. Walka była w kategorii ciężkiej, która miała na celu awans w rankingu i zwiększenie popularności. W noc walki Aspinall wszedł pewny siebie, podczas gdy Andrei był nieustraszony. Sędzia wydał zgodę i walka się rozpoczęła. Pierwsza runda. Pierwsza runda zaczęła się od wzajemnego studiowania się przez zawodników. Skoncentrowany, Andrei zadał serię haków i trafił kopnięciem w udo przeciwnika. Z determinacją zadał kilka mocnych haków, a także cios w żebra Aspinalla. Z zręcznością Arlovski wyprowadził hak na głowę przeciwnika, kolano i wysokie kopnięcie celujące w twarz. Niezadowolony wyprowadził wysokie kopnięcie celujące w głowę Aspinalla. Zawodnicy byli czujni, wymieniając mocne ciosy. Nastąpiła intensywna wymiana w dobrze rozegranej walce ciała. Niecierpliwi, by zdobyć punkty, wymienili niskie kopnięcie i kilka ciosów.
Doszło do brutalnego starcia z Tomem atakującym swojego przeciwnika zaciekle, kończąc w klinczu z kilkoma niskimi kopnięciami i precyzyjnymi kolanami. Pod presją ataki były intensywne, z kilkoma kolanami i kilkoma mocnymi hakami. Sprytnie Aspinall wyprowadził kopnięcie i prosty, który przeciął powietrze, a także niskie kopnięcie. Z niezwykłą precyzją Tom zadał prosty w brzuch, uniknął serii ciosów i zakończył w klinczu. W klinczu miały miejsce kilka kopnięć na stopę, kilka kolan, a Tom unikał kilku mocnych ciosów. Pierwsza runda zakończyła się z przewagą Aspinalla, notując 10-9, obiecując intensywną walkę. Druga runda. W intensywności drugiej rundy Tom przeszedł do ofensywy, zadając hak w brzuch, a także kopnięcie na Arlowskiego. Sprytnie Andrei zadał kopnięcie na kolano. Nastąpiła intensywna wymiana między zawodnikami. W kluczowym momencie Aspinall rzucił przeciwnika na ziemię i zakończył go w dźwigni, co zmusiło sędziego do zatrzymania walki. Runda zakończyła się ogłoszeniem Toma Aspinalla zwycięzcą po niesamowitym poddaniu Andrzeja Arlowskiego. Na koniec walki Aspinall pozdrowił Andrzeja, pokazując szacunek. Z tym zwycięstwem szacuje się, że Tom Aspinall zarobił około 100 tysięcy dolarów. Krążą plotki, że Andrzej Arlowski otrzymał około 265 tysięcy dolarów. UFC Fight Night Tom Aspinall kontra Jake Collier. Dzień, w którym Tom Aspinall zniszczył Jake'a Colliera w UFC, był kolosalny. To epickie pojedynkę odbyło się 25 lipca 2020 roku w Zjednoczonych Emiratach Arabskich. Z Aspinall debiutującym w UFC przeciwko Collierowi w intensywnej wymianie ciosów z zaciekłą rundą pierwsza runda. W pierwszej rundzie zawodnicy byli agresywni, z Jake'iem zadającym kopnięcie w udo. W kluczowym momencie Aspinall wyprowadził niszczycielskie kolano, po którym nastąpiły dwa brutalne proste. Collier poszedł na matę, co zmusiło sędziego do przerwania walki. Pozdrowili się i przytulili, pokazując ducha sportowego. Z tym zwycięstwem szacuje się, że Tom Aspinall zarobił około 73 500 dolarów. Krążą plotki, że Jake Collier otrzymał około 30 tysięcy dolarów. Czy podobało Ci się oglądanie tej epickiej walki? W takim razie będziesz pod wrażeniem dnia, gdy Jon Jones wyłączył Lyoto Machidę w UFC. Ciekawy? Obejrzyj film, który opanowuje Twój ekran i zobacz tę legendarną walkę.